Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego panu życzę i słuchaczom Radia Wnet również. Drugi dzień świąt, dzień po zmartwychwstaniu. W Warszawie pogoda deszczowa jest pochmurnie, ale zielono i właściwie przyjemnie.
To widocznie nie zasłużyliście na bezchmurnie. Między Yumą a Nogales wprawdzie zimno, bo dziesięć stopni, ale jest ósma rano. No w ciągu dnia się zrobi stopni dwe, dwadzieścia, zaraz dwadzieścia pięć po polsku, tak, zrobi się pewnie dwadzieścia pięć, tak się spodziewam, bo jest pyszne słońce.
Jakbyś był w Polsce, to byś się cieszył z tego powodu, że deszcz pada, bo grozi nam susza.
Yy, nie grozi nam żadna susza, no wiosna się zaczyna trochę później albo trochę wcześniej, to trzeba ze spokojem do tego podchodzić. Jak rolnik by się codziennie denerwował, że mu deszcz na suche pole nie spadł, to by mu nic nie wyrosło z tych nerwów. No to poczekajcie kilka dni i spadnie, żadna susza nam na razie nie grozi. Jakby nie padało do maja, to byśmy wtedy mogli zacząć się martwić suszą, ale na razie kilka dni suchych bez przesady.
Nie, nie kilka, tylko cała sucha zima. Wieje wiatr, poruszając gałęzie drzew.
Ale zima jest od tego, żeby była sucha przecież. No jak pada śnieg, to on jest suchy. No zima jest od suchości, więc bez przesady. No, kolejny temat do nerwów ludzie sobie wymyślają. Wszystko mam dzisiaj na zielono zapalone, poza jednym żółtym ostrzeżeniem w sprawie G pięć, które jest <laughs> powiązane z pandemią. Ktoś to wykorzystuje sprytnie. Pan mi powie, z której strony mam zacząć. Jeszcze dwie piosenki dla ciebie przyniosłem specjalnie dla ciebie dzisiaj w związku ze świętami. Dwa jaja świąteczne dla Krzysztofa Skowrońskiego. U nas już świąt nie ma, dlatego występuję w radiu.
To,
To nie lany poniedziałek, to w Polsce też nie jest święto kościelne, tylko tak ze względu na słabą jakość dróg chyba tradycyjnie święta mamy dwudniowe, żeby dało się jakoś doczołgać do domu, jak się było urodziny.
to zacznijmy dzisiaj od pierwszego świątecznego jaja.
Od razu? Proszę uprzejmie. E, Mam przyjaciół w Bielsku Białej, grupa Furmana. E, Bratem nazywam lidera, bardzo się kochamy i on nagrał kiedyś płytę o kompletnie nietrafionym tytule, bo jakżeż zapamiętać albo wymówić bez oplucia mikrofonu słowo niemartwka.
Chodzi o niemartwienie się albo o to, że ktoś nie umarł, nie wiadomo o co chodziło i ta piosenka kompletnie się wtedy nie sprawdziła. A po dziesięciu latach nagle, ze względu na te okoliczności, które teraz mamy, na siedzenie w domu, na to, że się wszyscy wszystkim martwią, nagle piosenka nabrała treści, które wcześniej może autor jakoś przewidywał, ale nikt ich nie odczytał, a teraz nagle słuchamy i to trafiona w punkt.
Kiedy zaczną swój taniec złośliwość ludzi i martwych przedmiotów, kiedy zrzuci kaganiec nieposkromiony bulterier kłopotów, nie pozwól, by cię chwyciły za gardło twoje własne demony. Musi starczyć ci siły, by znaleźć życia jaśniejsze strony. Aj, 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 żyć pięknie trudna sztuka. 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 Kiedy smutku ameba wypełni w domu każde naczynie, kiedy z jasnego nieba gromy zapalą twoją świątynię, odpór daj tej logice, która w panice rzuca na glebę. Dziarsko wyjdź na ulicę, bo świat należy właśnie do ciebie. Aj, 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 żyć pięknie trudna sztuka. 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 Aj, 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 żyć pięknie trudna sztuka.
Aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka. Aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka. Przed chamstwem nie, nie pękać, nie brzęczeć, nie, nie stękać, nie znać co to obciach i nie znać co to fuka. Aj, aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka. Aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka. Aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka. Aj, ajaj, żyć pięknie trudna sztuka.
Studio Dziki Zachód.
Andrzej Trojak i grupa Furmana śpiewała i właśnie mi przysłał na święta informację, że grupa Furmana zmartwychwstała, bo się kiedyś tam pokłócili, jak to artyści, rozeszli, każdy grał swoje, a po <laughs> dłuższej przerwie doszli do wniosku, że chcą grać swoje, ale razem. Kto tej grupy słuchał i lubił, to się ucieszy pewnie. I w piosence było wyjść na ulicę i może to jest dobry początek. Do... Zielony kolor dzisiaj mam wszędzie zapalony, mówię ci. Czas wyjść na ulicę, tak uważam.
No to ruszaj.
E, e, widzę w Polsce takie napięcie cały czas polityczne w sprawie koronawirusa. Muszą państwo to sobie z głowy uprzątnąć, bo najpierw rząd minimalizował zagrożenie i y, tam Konfederacja nie chodziła w maseczkach na pokaz, żeby pokazać, że tylko Platforma chodzi w maseczkach. Bo opozycja z kolei maksymalizowała zagrożenie. Teraz się odwróciły te parametry. Rząd zaostrza, przykręca śrubę, a opozycja protestuje przeciwko temu przykręcaniu śruby. Jak na to będziemy w ten sposób patrzeć, to sobie tylko możemy krzywdę zrobić. W sprawie kwarantanny widzę, że władze w Polsce nie rozumieją w ogóle, po co ona była robiona. W Ameryce właśnie się zaraz kończy, bo zrobili co trzeba. I w Polsce, bez względu na to, czy rząd coś w te tygodnie kwarantanny zrobił, czy nie, to już teraz nie ma sensu dalej trwać w kwarantannie, tylko właśnie trzeba wyjść na ulicę, ruszyć do pracy, żeby było zmartwychwstanie gospodarcze i wytłumaczę Państwu dlaczego, o co chodzi. Otóż e, teraz wszyscy powinniśmy stopniowo wychodzić i wystawiać się na zagrożenie i przechorować, bo dużo więcej wiemy o tej chorobie teraz. I to, co rząd y, robi, zamykając wszystkich na dwa trzy tygodnie, to było dobre pod warunkiem, że w tym czasie, rząd amerykański też tak zrobił, Byśmy przygotowywali szpitale i leki, aby nie było nawałnicy chorych, byśmy nagromadzili tych respiratorów, cokolwiek nam jest potrzebne, uruchomili w, Pols- w Polfie produkcję y, tam ksydrochlorochininy i, za, i za, azytromycyny, tak jak w Ameryce zrobiono piętnaście milionów dawek i lekarze łykają sobie to prewencyjnie, żeby się nie zarazić, tak jak przeciw malarii, raz w tygodniu w poniedziałek se łykają i na cały tydzień wystarcza. A jak ktoś się pochoruje do tego stopnia, że idzie na oddział intensywnej, to wtedy mu się daje dwie dawki pierwszego dnia i potem przez pięć dni jeszcze łyka, idzie do domu i nie ma korony. Więc kwarantanna chwilowa miała służyć temu, żebyśmy się przygotowali, a teraz ten czas minął i ludzi w lepszym stanie, młodych, może tacy, co nabyli odporność, tego jeszcze nie wiemy, czy, ta, czy po tej chorobie się nabywa odporność, tak jak z grypką będzie, że się nie nabywa. Ale tak czy owak powinniśmy się wystawiać teraz na zarażenia, bo już jesteśmy przygotowani, albo tak jak w Polsce nigdy nie będziemy przygotowani, bo w te trzy tygodnie, czy cztery, czy ile to już trwa, no nie, nie dało się przygotować, no to trudno. Kto się ma pochorować lekko, to się powinien teraz pochorować, bo albo się przekona, że jest odporny, albo nabył tej odporności tego. Jeszcze nie wiemy, podkreślam. A gdy władze nadal trzymają wszystkich w izolacji, to nam szkodzą. Teraz już nam szkodzi ta kwarantanna, nie tylko gospodarczo, ale zdrowotnie. Ona doprowadza do sytuacji, w której kiedyś wszyscy naraz wyjdą, bo albo się zbuntują, albo no po prostu rząd skończy kwarantannę, yy, która była po nic, jak się okazuje, yy, akurat w Polsce. Yy, I się wszyscy znowu naraz zarażą. No nie ma sensu. Dwa, trzy tygodnie izolacji miało posłużyć temu, co powiedziałem, a teraz trzeba się pozarażać. Kto się ma zarazić? Większość osób przechodzi kompletnie bezobjawowo. Kto się ma zarazić ciężko, trafi do szpitala. Trzymanie wszystkich jak leci w domu nie jest dobre. Witamina D od słońca się w, w skórze wytwarza i tak dalej. Ja bym teraz władzy powiedział, odwalcie się od nas. Sami sobie ustalimy zasady naszej kwarantanny. Puśćcie nas luzem. Macie nam tylko mówić, co warto robić, a czego nie. Sami sobie zachowamy bezpieczne odległości, sami wybierzemy bezpieczne miejsca, czy chcę być na tej, czy na innej polanie, w lesie, czy na plaży. I to byłoby bardziej skuteczne niż odgórne za- zakazy. Odgórne mogłyby być zasady. Zasady kwarantanny. I ludzie sami o siebie najlepiej dbają, sami wiedzą na swój temat, czy ja jestem, mam cukrzycę, czy co tam mam i powinienem uważać. Władza powinna podawać informacje, a ludzie sami powinni decydować, co z tym zrobić. Przecież nikt nie będzie chciał zachorować i umrzeć na własną prośbę. Więc nie trzeba ludzi do tego zmuszać, żeby nie chcieli zachorować. Oni się sami ogarną. No i to, to tyle na temat kwarantanny w Polsce. Czas to otworzyć wszystko. Już ludzie wiedzą, co mieli wiedzieć i sami się ogarną.
To, To się nazywa stopniowe wychodzenie z kwarantanny.
Tak, słucham?
O tym to zapowiedział rząd Mateusza Morawieckiego. I tak myślę będzie się działo.
Nie stopniowe, to głupio mówi, głupio mówi. Nie, nie stopniowe.
A dlaczego głupio mówi?
Już rząd, już rząd nabroił teraz.
Mądrze mówi. Mądrze mówi.
Nie, mądrze to mówią inne rządy.
Ale nie, ale nie na, ale nie na, nie na broju, bo Donald Trump powiedział coś innego, premier Wielkiej Brytanii powiedział coś innego i zrobili potem dokładnie to samo, co robi rząd polski. W Polsce jest w tej chwili sześć tysięcy sześćset trzydzieści zachorowań i to jest pewien sukces rządu, że nie doszło do takich katastrof jak w Hiszpanii, nie doszło do takiej katastrofy jak we Francji, nie doszło do takiej katastrofy jak we Włoszech.
Nie. Nie.
To są, to są zalety i to jest bardzo dobre działanie rządu Mateusza Morawieckiego i ministra Łukasza Szumowskiego. Inaczej by się zawaliła polska służba zdrowia i o tym wiemy.
Nie, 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 nie. Wiemy o czym innym. Gdyby w tym czasie, kiedy nas zamknęli w domach, rzeczywiście przygotowali szpitale, uruchomili produkcję leków, pościągali ze świata bądź z jakichś fabryk w Polsce niezbędny sprzęt medyczny, od maseczki po najtrudniejszy respirator. Gdyby w tym czasie ogarnęli przygotowania do choroby, to można by ich chwalić. Natomiast jeżeli oni ogarniali tylko przytrzymywanie ludzi w domu i jeszcze to prowadzi do sytuacji, w której zaczynamy traktować policję polską tak jak milicję obywatelską, tak jak ZOMO, i policja się źle zachowuje, bo dostaje dziwne sygnały, jest zdenerwowana.
Ale to jest, Wojtek, masz, masz, ale to masz na podstawie jakiegoś sygnału wyciągasz wniosek co do zachowań polskiej policji, do tego, co się dzieje w Polsce.
Tak?
Tak nie jest. Mieszkam w Warszawie, wyglądam przez okno i wiem, że policja tak się nie zachowuje, jak ty mówisz.
Czy wolno spacerować po parku?
Nie wolno.
Czy policja przepędza z parku? Moja mamusia jak szła do kościoła lat ponad osiemdziesiąt w Polsce, to musiała omijać szerokim kołem, czyli zrobić większą trasę do kościoła, bo był skwerek zamknięty żółtymi taśmami. Czy rzeczywiście mamy forsę na żółte taśmy, czy wolimy tę forsę wydać na maseczki chociażby? No więc policja się źle zachowuje, bo dostaje złe rozkazy z góry.
Ale to jest, jest,
No to, to jest absurdalne, żeby biega, biegacza na plaży ścigał policjant i cała plaża jest zamknięta.
jest, jest,
To jest absurdalne. Przewietrzanie ludzi na plaży byłoby bardzo dobre. Ameryka jest krajem wolności, przyszły zalecenia i facet z Chicago mi listy przysyła, mówi okropnie u nas jest, jeśli chodzi o zachorowania, ale jednocześnie nikt nam nie mówi, że nie możemy z domu wychodzić. No a w Polsce policję, policji się używa do, do tego, żeby faceta zamknąć, który na podwórko wychodzi z dziećmi.
no, no i, i dlatego, i dlatego jest wynik sześć tysięcy sześćset trzydzieści zachorowań, a nie trzydzieści tysięcy albo pięćdziesiąt tysięcy.
Absurdalne to jest.
To jest wynik fałszywy, do statystyk możemy przejść. To jest wynik fałszywy, te sześć tysięcy. Po tym, jak stopniowo będą ludzi z domu wypuszczać, możemy liczyć. Bardzo ważne były testy, o których mówiłem. Testy powinno się robić nie tak, jak w Polsce się robi, że wyłącznie na chorych. Ktoś wykazuje objawy. Powinniśmy zrobić sobie próbkę testów na populacji ogólnej. Po prostu wziąć grupę kontrolną, trzy tysiące testów, poświęcić na to, że przebadamy jakąś standardową populację. Socjolog niech ją ustawi. Możemy się skupić na populacji dużego miasta, wioski pominąć. Po, miasta typu Warszawa, Poznań, Kraków, bo tam jest najgęściej i tam pewnie największy procent ludzi przekazuje sobie ewentualnie chorobę. I, i, i powinniśmy o rozchodzeniu się tej choroby zdobyć informacje i je wykorzystać. Ja się przygotowywałem przez cały tydzień od zeszłego razu, kiedy rzuciłem takie hasło, jaki jest tam poziom zachorowalności i umieralności. I, i mam kwity z Europy. Otóż dane o ilości, o liczbie zmarłych powinno być napisane w latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dwudziesty w dwudziestu krajach Unii Europejskiej. Dane są porównywalne z lat poprzednich z umieralnością teraz. W Ameryce prze-, przetestowano dwa miliony ludzi i już coś wiemy. Otóż w grupie ludzi, która testowała się z powodu tego, że ma objawy korony, duszności i tak dalej, wszystko wiemy. W tej grupie, która przyszła z przeświadczeniem takim, dostałem chińskiej zarazy, tylko dwadzieścia procent miało chińską zarazę, a osiemdziesiąt procent miało objawy takie same, ale z jakichś innych chorób. Tylko dwadzieścia procent. I, i teraz tak, więcej ludzi testuje się w Ameryce na grypę niż na chińską zarazę. I nagle się okazuje, że zachorowań yy, i śmierci na grypę mamy zero w Ameryce. No to zacząłem szukać powodu. Liczba zgonów tygodniowo w Ameryce w zeszłych latach czterdzieści tysięcy. W, w tym roku czterdzieści tysięcy, a w zeszłych latach pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć. Czyli teraz mamy mniejszą śmiertelność. To znak zapytania, nie mamy tej pandemii, o co chodzi? No i w, w Europie jest tak samo, że śmiertelność jest niższa, a nie wyższa teraz. Oczywiście częściowo z tego powodu, że do szpitala nie trafiają ludzie z wypadków samochodowych, tam jak siedzą w domu, to się nie zarażają w ogóle na wszystkie inne choroby. Ale ten, y, y, te dane, które mamy na temat korony z Ameryki, nie wiem jak to się robi w Europie, wynikają częściowo z tego, jakie zalecenia miejscowy amerykański sanepid wysłał do lekarzy. Oni zagrali ostrożnie i powiedzieli, jeżeli ktoś ci umarł, a nie wiesz na co, Ale objawy miał korony. Nie, nie przebadałeś go, nie wiesz, krwi mu nie zbadałeś. Nie wiesz, czy miał tę koronę, czy nie miał korony. Jak ci umarł z objawami, to zarejestruj go jako śmierć od korony na wszelki wypadek. I to bardzo podbija dane. Facet umiera na serce. Ten sam facet miałby umrzeć na serce, gdyby dostał grypy, kataru, czegokolwiek, bądź po prostu przyszedł jego czas. Umarł na serce, ale ponieważ był podejrzany o koronę, bądź nawet wykryto w krwi koronę, to się kwalifikuje, że śmierć od korony nastąpiła. Facet może nawet nie wykazywał żadnych objawów tej choroby, ale we krwi znaleziono ślady po koronie, w związku z tym kwalifikacja jego śmierci nie jest zwyczajny zawał serca, nie jest zwyczajna cukrzyca, nie jest zwyczajne powikłanie, którego dostałby dwa lata temu identycznie. Tylko kwalifikacja jest do korony. I to bardzo zaburza dane. Moim zdaniem przestraszyliśmy się i słusznie, bo y, chińska plaga jest wyjątkowo zaraźliwa. Bardzo łatwo się przenosi, bardziej niż grypy i inne choroby, które znamy na co dzień. Natomiast nie jest ten wirus wyjątkowo śmiertelny, jak wynika z tabelek, które przeczytałem. Popatrzmy na, Ingle, na Indię i Bangladesz. Tam czysto nie jest, no i tam idą kupę do rzeki zrobić i piorą gacie, gacie w tej rzece e, samej. I, i, i tam nie ma fali wielkich zarażeń i fali wielkich śmierci. To co jest? Ja nie twierdzę, że nie ma pandemii.
No i jak?
Pandemia jest, wysoce zaraźliwy wirus, ale nie, nie wywołuje masowych zgonów. Tego się spodziewaliśmy, bo nie mieliśmy żadnych danych z Chin. Nie mieliśmy żadnych danych własnych, ale teraz miesiąc minął, mamy własne dane.
No to,
Tak?
to odpowiedz na, na pytania, do, czy dlatego tak rządy zareagowały, bo nie miały własnych danych, czy z jakiegoś innego powodu?
Tak. A, być może zareagowały z jeszcze jakiegoś innego powodu, bo tu jest skok na władzę, to następny se- segment. E, Być może, żeby nie za długo o tym samym. Teraz domknijmy wątek. Władze zareagowały nerwowo. Dostały nagle falę zgonów w Lombardii, gdzie jest kupa staruszków, kupa Chińczyków, parę rzeczy się nałożyło na siebie. Chińczycy w tym czasie kamuflowali wybuch prawdziwej epidemii u siebie. Tam rzeczywiście umierało się na koronę, bo to wyciekło albo z laboratorium, albo z, z marketu, na którym sprzedawali nietoperze. E, więc przestraszyliśmy się, bo wyjątkowo zaraźliwy. I przypisaliśmy wszystkie śmierci, jakie się przydarzały w tym czasie masowo i nawałnicowo, przypisaliśmy koronie. Teraz wiemy więcej. Temu służyła kwarantanna, żeby przygotować testy chociażby. Przebadaliśmy więcej ludzi. W Ameryce, w kilku innych krajach też. W Polsce niestety z tym słabiej, ale możemy patrzeć na inne kraje i wiemy, że owszem, zaraźliwy cholernie jest, ale nie zabija w takim stopniu, jak się spodziewaliśmy. No to to nas powinno prowadzić do zmiany sposobu zachowań.
Zachowania nasze były racjonalne w kontekście tych skąpych informacji, które mieliśmy miesiąc temu, ale teraz uczymy się i wiemy więcej i już nie powinniśmy kontynuować zachowań, które w świetle nowych informacji są bezsensowne. Nie pozabija nas ten wirus wszystkich, więc powinniśmy skończyć z kwarantanną, wyjść do roboty, pozarażać się, przechorować i skupić się na ratowaniu tych, którym może zagrozić ten wirus superzaraźliwy, tak samo jak tym samym osobom zagroziłaby infekcja grypą czy inną ze znanych codziennych chorób.
A teraz Wojciech Cejrowski zaproponuje piosenkę.
Zaproponuję teraz z tej samej płyty grupy Furmana jeszcze mieli piosenkę o ryżątkach. Generalnie o, o Chinach, o tym, że przymykamy oko na tym, że tam są obozy koncentracyjne i praca niewolnicza, bo możemy kupić pastę do zębów y, o połowę taniej niż gdybyśmy ją robili y, w fabryce Lechia Poznań. I o tym zrobili piosenkę wtedy, nikt tego nie słuchał, bo przymykaliśmy oczy na to, że ryżątka pracują za pięć centów miesięcznie.
Ryżowa bluzka, ryżowe spodnie, człowiekiem w ryżu być dzisiaj modnie. Ryżowa bluzka, ryżowe spodnie, człowiekiem w ryżu być dzisiaj modnie. Ryżowy diabeł, ryżowy anioł, ryże pracują wszędzie i tanio. Ryżowy diabeł, ryżowy anioł, ryże pracują wszędzie i tanio. Ryżątka kleją buty w fabrykach, ryżątka giną w dziwnych klinikach, ryżątek rączki w małych drucikach. Sprawy ryżątek nie warto tykać. Ryżowe meble, ryżowe maszyny, Ryżowe wszystko oprócz rodziny, ryżowe meble, ryżowe maszyny, ryżowe wszystko oprócz rodziny. Ryżowa lampa, ryżowe książki, muzyka zbita w ryżowe prążki. Ryżowa lampa, ryżowe książki, muzyka zbita w ryżowe prążki. Ryżątka kleją buty w fabrykach, ryżątka giną w dziwnych klinikach, ryżątek rączki w małych drucikach. Sprawy ryżątek nie warto tykać. Ryżątka kleją buty w fabrykach, ryżątka giną w dziwnych klinikach, ryżątek rączki w małych drucikach. Sprawy ryżątek nie warto tykać. Ryżątka giną, lecz mnie to wali, bo nie dojadą dostawy stali. Wszyscy się boją ryżych obrażać, bo zaraz spadnie wysoka garza. Ryżu z laptopem, ryżu ze spiżu, zlituj się wreszcie, o wielki ryżu.
Studio Dziki Zachód.
Nie proszę o pochwały, tylko sprawdzam, jak te dwie piosenki mają się do twojego gustu. Krzysztofie.
Druga w tekście się obroniła. Miała w sobie element takiego frywolnego dowcipu. Ryżątka małe. Tak było.
Tak, ryżątka kleją.
Pierwsza nie przypadła mi do gustu.
No, w porządku, wiem więcej. Ja też wolę tę drugą, bardziej trafiona. Ryżątka kleją buty w fabrykach i my potem te buty nosimy. Giną w dziwnych klinikach i sprawy ryżątek nie warto tykać. Wszyscy się boją ryżych obrażać, bo tam garza spadnie. To może pogadajmy o ryżych w takim razie, o ryżątkach. U Chińczyków chyba rudych nie ma w ogóle.
Tylko